W poniedziałek na terenie Winogradzkiego Parku Sportu i Rekreacji odbył się turniej sportowy dla półkolonistów z Osiedlowego Domu Kultury Wiktoria. Zawody zorganizowane przez spółdzielnię w ramach akcji Lato współorganizowała jednostka samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ.
Olimpiada sportowa dla dzieci biorących udział w półkoloniach w Domu Kultury Wiktoria na osiedlu Zwycięstwa. 30 dzieci bierze udział w różnych konkurencjach, rzut do kosza, strzał do bramki czy biegi na 60 metrów, bo to są to proste konkurencje. Nie ma oczywiście wygranych czy przegranych, bo jak zwykle dla wszystkich przewidziane są upominki, a więc medale, słodycze i napoje. Cieszymy się, że właśnie oprócz zajęć w Domu Kultury Wiktoria dzieci aktywnie korzystają tutaj z Winogradzkiego Parku Sportu Rekreacji. Na świeżym powietrzu mogą się wybiegać. Także zapraszamy serdecznie wszystkich, którzy nie korzystają, aby właśnie przychodzili na ten obiekt. A jeszcze w tym tygodniu oczywiście kolejna olimpiada sportowa, tym razem dla dzieci z Wichrowego Wzgórza, bo przecież samorząd pomocniczy działa na osiedlu Zwycięstwa i Wichrowe Wzgórze i właśnie nie zapominamy o tych najmłodszych mieszkańcach naszych osiedli.
Dzisiaj rozpoczęliśmy piąty turnus już akcji Lato i bardzo jest nam miło, że jednostka pomocnicza miasta Poznania zaprosiła nas do takiej współpracy. To znaczy przygotowaliśmy wspólnie taką mini olimpiadę dla naszych dzieci. Myślę, że to w pierwszym dniu, gdzie dzieci muszą zapoznać się i z regulaminami, i z tym, co się będzie działo w ciągu tygodnia, wyjście tutaj przed szkołę na plac, gdzie będą mogły współzawodniczyć ze sobą, podzielone są na grupy, jest bardzo wskazane. Także tutaj bardzo miły ukłon ze strony jednostki, że wspólnie razem tutaj się znaleźliśmy.
Pogoda dopisała bardzo, ale przede wszystkim myślę, że nastroje wśród dzieci. Widać, że wszyscy są bardzo zadowoleni, że biorą udział w olimpiadzie sportowej, a przede wszystkim my się cieszymy, że mogliśmy w ramach akcji Lato zorganizować taką olimpiadę sportową na osiedlu Zwycięstwa dla dzieci w ramach trwających półkolonii w Osiedlowym Domu Kultury Wiktoria. Właśnie między innymi dzięki bardzo dobrej współpracy między jednostką pomocniczą a Poznańską Spółdzielnią Mieszkaniową Winogrady w Poznaniu możemy organizować wspólnie wiele różnych inicjatyw, które są również kierowane dla najmłodszych mieszkańców naszego osiedla, czyli dzieci. No i nie da się ukryć, że akcja Lato to bardzo ważne działanie, bo są też dzieci, które no nie wyjeżdżają na całe wakacje i możemy, organizując takie różne właśnie zajęcia, zapewnić dzieciom opiekę, organizację czasu wolnego, A takie dodatkowe właśnie, taka dodatkowa atrakcja jak dzisiejsza olimpiada, to z jednej strony świetna zabawa, rywalizacja, uśmiech na twarzach dzieci. Do tego oczywiście też tradycyjnie będą nagrody, czyli słodycze, soczki i medale, które otrzymają wszystkie dzieci, przede wszystkim za udział, bo tutaj się liczy dobra zabawa, uśmiech, a zwycięzców olimpiady nagrodzimy oczywiście też, jak i wszystkich zresztą, gromkimi brawami i tego życzymy dzieciom, żeby towarzyszyła na co dzień dobra zabawa, no i słońce, którego dzisiaj nam nie brakuje, oby tego słońca w wakacje było jak najwięcej, bo w końcu po to są wakacje, żeby i wypocząć, i spędzić jak najwięcej czasu na świeżym powietrzu, na słoneczku, no i dobrze się bawić wspólnie tutaj w grupie z innymi dziećmi.
Kolejna olimpiada sportowa dla półkolonistów, tym razem z osiedla Wichrowe Wzgórze, już w środę. Relacje zobaczycie Państwo w naszej telewizji jeszcze w tym tygodniu.